Witajcie serdecznie, kochani, w trzecim wtorku z trzydziestką. Zdrapka z numerem dwudziestym. I zobaczymy dwie pozostałe, dwa wcześniejsze wtorki niestety puste. Wow, aż się zaczepiłam o tą zdrapkę. Jest czternaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa i trzy. No jak wziąłem cztery pustaki, to po prostu masakra. dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, siedem to mi pani podobała. jeden. To wszystko na panią Edytę. osiemnaście, dziewięć, trzydzieści cztery, pięć, piętnaście, obok oczywiście, dwadzieścia trzy obok, dwadzieścia siedem nie ma, dwadzieścia osiem nie ma, osiem nie ma, dwanaście nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, siedemnaście brak, dwadzieścia jeden obok, dwadzieścia sześć nie ma, szóstki nie ma, czwórka obok. No. No i co? Kolejny pustostan. Klucz pierścionek, diament sztabka, sztabka walizka, banknoty walizka, koniczyna banknoty, koniczyna diament, moneta diament i klucz walizka. Trzy takie same kwoty. pięćset, pięć tysięcy, trzydzieści, dwa miliony, pięćdziesiąt tysięcy, dwieście, sześćdziesiąt, trzydzieści, dwieście, to jest druga razy dwieście, sto pięćdziesiąt, pięć tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy. No to co? Trzeci, kolejny, pusty wtorek. Pusty ten portfel. Co mnie podkusiło na ten portfel, to ja nie wiem. C. E. No cóż, kochani, ten portfel pusty. Zostaje jeszcze jeden. Mam nadzieję, że ten jeden da chociaż taką baryłeczkę, wisienkę na torcie i coś tam na te majowe, na ten majowy miks odzyskam. Dobrze, kochani, ja już się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego wtorku z trzydziestką, nie tylko. Pa, pa!